Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan radny Janusz Raj.
Wysoka Rada, Panie Przewodniczący, jeżeli to jest samodzielny budynek jako, jakby powiedzieć, mieszkalny, to on stoi na jakimś gruncie. I jaki grunt przynależny, czy tylko to, ten grunt, na którym ten budynek stoi, czyli tam 50 czy 60 metrów kwadratowych w obrysie zewnętrznym, czy do tego jest ogródek, działka jakaś, ileś arów ziemi i tak dalej. Chciałbym wiedzieć dokładnie, bo tu nie jest napisane. To co innego kamienica w mieście, w bloku, która stoi na konkretnej działce, a tu jeszcze chyba jest jakiś grunt do tego. Jestem ciekawy. Dziękuję.
Proszę bardzo. Pan Sebastian.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ten budynek mieszkalny w Przyłęku jest na działce, wydzielona jest działka, powierzchni nie znamy, ale podobnie w pozostałych uchwałach też nie jest powierzchnia działki podana. Około 1000 metrów kwadratowych to jest w Przyłęku wydzielona działka, czyli budynek plus obejście naokoło, nie? Plus podwórko naokoło.
Co innego lokala, co innego działka i lokal.
No ale w lokalu jest też dodany lokal mieszkalny wraz z udziałem w gruncie też, na przykład czy tu na ulicy Piłsudskiego, czy na przykład Stryjcia.
Ale to napis jest, że
No i każdy ma procentowo w zależności od powierzchni swojego lokalu mieszkalnego, natomiast tu kupuje cały budynek, no z całą działką około 1000 metrów kwadratowych.
ale jest wydzielony lokal tego. No. Jak nie masz wydzielonej działki, to
Płaci za grunt, płaci za lokal mieszkalny 85 tysięcy jest wycena i za grunt 52 292 zł. Nie? Jakby to był budynek dwulokalowy, to by zapłacił połowę tej ceny za grunt pod działką.
Dziękuję. Proszę bardzo, jeszcze pan Marek Witkowski się zgłasza do głosu.
Tylko chciałem zwrócić uwagę, że na jednej stronie pisze najemcą jest pani Halina Michalczak, natomiast z tyłu pisze pani Jadwiga Fabian. Nie wiem, czy jakiś błąd się państwu nie trafił.
Bo to jest sprzedawca tam wpisany. Kupujący.
Proszę Państwa, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, wobec tych wszystkich nieścisłości, wątpliwości nie będziemy się upierać, bo wyglądałoby tak, jakbyśmy mieli jakiś ukryty cel. Nie mamy żadnego. Wycofujemy ten jeden element i powrócimy do niego, kiedy nie będzie już żadnych wątpliwości. Wycofujemy ten fragment, który jest cała uchwała.
Proszę bardzo, pan radny Piotr Szymkowiak.
I tutaj była też taka sugestia radnych, ja się też do niej przychylam, żeby wpisać, bo tutaj jest działka o numerze ewidencyjnym, dopisać o powierzchni. W tej nowej już poprawionej uchwale to nazwisko, poprawić te wszystkie inne elementy. W kolejnych następnych też, bo to jest ważny element, o jakiej powierzchni jest ta działka. Dziękuję.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej propozycji, to znaczy wycofaniem tego projektu uchwały spod głosowania, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Projekt uchwały został wycofany. Kolejny projekt uchwały jest to projekt dotyczący zwolnienia z obowiązku zbycia w drodze przetargu przez gminę Nowy Tomyśl na rzecz Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Nowym Tomyślu, spółka z o.o. z siedzibą w Nowym Tomyślu przy ulicy Targowej 8, prawa własności gruntu oznaczonego numer 379/3 i położonego w Starym Tomyślu, gmina Nowy Tomyśl. Proszę pana inspektora o słowo wprowadzenia.
Panie Przewodniczący, na początek chciałem zgłosić autopoprawkę w uzasadnieniu do uchwały. Tam jest błędnie określone przeznaczenie tej działki. Jest wpisane stacja uzdatniania wody, a powinno być pod przepompownię ścieków. Więc trzeba by to poprawić w uzasadnieniu. Nie? W rzeczywistości to jest przepompownia ścieków na tej działce. Przepompownia ścieków pod kanalizację. Prezesie? Określamy i piszemy nie stacja uzdatniania, tylko stacja przepompownia wody. Wody jednak wskazał.
Chodzi to uzasadnienie, tak, czwarta linia od dołu licząc, tak? Posadowiona jest stacja, czyli skreślamy stację uzdatniania wody, przepompownia wody. Otwieram dyskusję nad tą uchwałą. Czemu tę poprawkę łączy się z całą uchwałą?
Nie widzę. Przegłosujemy najpierw tą poprawkę. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej poprawki, która w uzasadnieniu zmienia stwierdzenie posadowiona jest stacja uzdatniania wody na stacja przepompowni wody. Proszę o podniesienie ręki. Przepompownia wody. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jedna osoba wstrzymała się. I teraz przejdziemy do głosowania całej uchwały. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu w sprawie zwolnienia z obowiązku zbycia w drodze przetargu przez gminę Nowy Tomyśl na rzecz przedsiębiorstwa wodociągów i kanalizacji w Nowym Tomyślu spółki z ograniczoną odpowiedzialnością z siedzibą w Nowym Tomyślu przy ulicy Targowej 8 prawa własności gruntu oznaczonego numer 379/3 i położonego w Starym Tomyślu gmina Nowy Tomyśl. Z wprowadzoną poprawką, kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały? Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednomyślnie. Przechodzimy do kolejnego projektu. Jest to uchwała w sprawie nadania odznaczenia zasłużony dla gminy Nowy Tomyśl pani Mariannie Semczyszyn. Tutaj wprowadzenia dokona burmistrz Nowego Tomyśla, pan Henryk Węgiel. Proszę bardzo.
Wysoka Rado, Panie Przewodniczący, drodzy goście. Nazwisko Marianna Semczyszyn jest powszechnie w tym gronie znane. Niemniej warto parę informacji dodatkowych przekazać, choć na ten temat rozmawiano w określonej komisji, konkretnie w Komisji Oświaty Rady Miejskiej i Komisja Oświaty wyraziła akceptację dla tej propozycji, którą tutaj stawiamy, a więc nadania odznaczenia zasłużony dla gminy i miasta Nowy Tomyśl. Myśmy się zastanawiali nad tym, czy wobec faktu, że w uzasadnieniu nie wspominamy praktycznie o działalności pozazawodowej, można taką kandydaturę proponować do tak ważnego odznaczenia, jakim jest zasłużony dla gminy i miasta Nowy Tomyśl. Po zastanowieniu stwierdziliśmy, że tak, Pani Marianna Semczyszyn to osoba, która praktycznie całe życie spędziła, całe życie zawodowe spędziła w Nowym Tomyślu i pracowała dla oświaty najpierw, a potem szerzej dla całego środowiska, ponieważ zaczęła pełnić funkcję skarbnika. I praktycznie można powiedzieć, że to pani Marianna Semczyszyn wykreowała tą funkcję tu na tym terenie w taki sposób, że praktycznie młodzi skarbnicy bardzo chętnie przyjeżdżali do Nowego Tomyśla po to, aby podpatrzeć, jak to się robi, że można, właściwie zawsze były trudne czasy, w trudnych czasach sensownie gospodarować środkami finansowymi. To na pewno zasługa pani Marianny w promocji miasta, w promocji tej funkcji, w promocji urzędu, który dopracował się takiego pracownika. Pani Marianna ponadto była osobą niezwykle zainteresowaną doskonaleniem. Doskonaleniem w różnego rodzaju zakresach, między innymi poprzez systematyczne uczestnictwo w różnych formach samokształcenia w ramach WOKiS-u, a także w ramach własnych i w porozumieniu z koleżankami, bo to w większości kobiety z szerokiego terenu. Praktycznie jak jeździłem na różnego rodzaju spotkania, to słowo, to nazwisko Marianna Semczyszyn mówiło praktycznie wszystko. Stąd też myślę, że poza tą kwestią znajomości, znakomitej znajomości swojego fachu podstawowego, jakim był główny księgowy, a potem skarbnik, to jednocześnie także w tej formie, o której mówię, promotor Nowego Tomyśla, promotor naszego środowiska, miasta i gminy Nowy Tomyśl. Chcę powiedzieć, o czym tutaj nie piszemy, że Marianna Semczyszyn to także matka czworga dzieci, samotnie wychowująca. To jest niezwykle ważne, że potrafiła łączyć tą funkcję zasadniczą z funkcją matki. Byłem sąsiadem przez wiele, wiele lat pani Marianny Semczyszyn, więc jestem także świadkiem tego, jak znakomicie potrafiła się z tej podstawowej funkcji wywiązywać i dlatego Nawet kiedy zauważyłem, że ta działka społecznikowska jakby jest troszkę uboższa, to nie miałem wątpliwości, żeby Wysokiej Radzie zaproponować to, uznając, że pani Marianna przez całe lata rzetelnej pracy na rzecz tego środowiska zasłużyła sobie na to, aby nosić właśnie to odznaczenie. Zasłużony dla gminy i miasta Nowy Tomyśl. Myślę, że wstydu to nikomu nie przyniesie. Wręcz ktokolwiek zna Mariannę, będzie uznane za szacunek dla osoby, której się to zwyczajnie należy. Pani Marianna odchodzi na zasłużony odpoczynek emerytalny, w normalny, spokojny sposób, w klimacie dobrym, z decyzją własną. I to jest też wielka sprawa, że następuje swoista zmiana pokoleń w kulturze. To też pani Marianny zasługa. Dlatego bardzo bym prosił Wysoką Radę o to, żeby zechciała uznać te argumenty i podjąć decyzję korzystną dla pani Marianny, a także myślę korzystną dla obrazu gminy Nowy Tomyśl, która tych, co dla niej zrobili bardzo, bardzo wiele, dopracowali do 70 lat, że te osoby są godnie żegnane. A to by się tak ładnie składało akurat, bo pani Marianna wkrótce będzie żegnana i jednocześnie będziemy mogli powiedzieć: pani Marianno, Rada Miejska dziękuję właśnie w tej formie najwyższej, jaką Rada posiada. Dziękuję bardzo.
Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Nie widzę zgłoszeń, w związku z tym przejdziemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem uchwały Rady Miejskiej w Nowym Tomyślu w sprawie nadania odznaczenia zasłużonym dla gminy i miasta Nowy Tomyśl pani Mariannie Semczyszyn? Proszę o podniesienie ręki.